Cześć, witajcie, ja jestem Nexu pod poprzednimi magicznymi sztuczkami. Wbiliście ponad 15 tysięcy łapek w górę. Nie mam zielonego pojęcia jak to się stało. Za co wam bardzo dziękuję. A dziś kolejne cztery największe sztuczki magiczne. Jest to trzeci odcinek naszego maratonu i zostawcie tutaj jak możecie symbolicznego tysiączka łapek w górę. Będę wam bardzo wdzięczny, a więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pewnie nieraz zastanawialiście się, jak to jest zrobione: że kobieta unosi się, a magi przekłada przez nią obręcz, pokazując nam, że nic pod nią nie ma. Otóż wyjaśnienie tej sztuczki nie jest jakoś mocno trudne. Kobieta ma zawsze długą suknię, kładąc się na stole, unosi ją podnosik widłowy, który przeważnie jest zamontowany za kurtyną, przez co daje nam wizualny efekt, że kobieta lewituje, a przekładanie obręczy to po prostu odpowiednia manipulacja rekwizytem. Należy go obracać lub przesuwać kawałek w jedną, kawałek w drugą stronę, aby oszukać naszą percepcję. <laughs> Stara jak świat sztuczka magiczna. Jak wiecie, iluzjonista pokazuje pusty czarny cylinder. Ma puste ręce i kieszenie. Wystarczy jednak kilka ruchów czarodziejską pałeczką, aby zwierzątko się pojawiło. Sztuczka ta zawsze jest wykonywana przy stole, zakrytym długim czarnym obrusem, za którym stoi magik. Do brzegu stołu, po stronie iluzjonisty, jest przyczepiona czarna torba, w której czeka królik. Gdy cylinder stoi na stole, rondem do dołu, magik z sprawnym ruchem wpycha czarną torbę pod stół i do kapelusza. Przez co zwierzątko znajduje się już w kapeluszu, a magik może spokojnie go wyciągnąć i zadziwić widowo. Sztuczka ta jest banalnie prosta i tak naprawdę może wykonać ją każdy w domu. Wystarczy, że weźmiecie pudełko zapałek, a następnie odkroicie rysik. Po całym zabiegu odkrajania w dość bezpiecznym miejscu spalcie oby rysik. Maść, która się wytworzy po spaleniu, weźcie na palce, a następnie mocno potrzyjcie. I voilà, możecie pokazywać znajomym, że jesteście np. władcą dymu. Sztuczka jest również bardzo prosta, ale wymaga wkładu pracy. Dynamo, znany zagraniczny magik właśnie praktykował tę sztuczkę. Jej wytłumaczenie jest banalnie proste. W wodzie są po prostu umieszczone platformy, wykonane ze szkła, dzięki czemu w wodzie ich nie widać, a magik swobodnie może po nich przejść. A więc to by było na tyle, wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału, jeżeli wam się spodobało to zostawcie okejkę, okay a jeżeli jesteście nowi to zostawcie subka na tym kanale. I standardowo, jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja żegnam się z wami, życzę wam miłego poniedziałku i bym zapomniał, że postaram wam się przypiąć serduszka, jeżeli napiszecie wytrwałem lub wytrwałam, jeżeli nie otrzymasz w tym odcinku to spróbuj w innym, także trzymajcie się, na razie, cześć.